Moi drodzy, czy ja mam monetę mniejszą nawet jak ten mały paznokieć w ręce? W pana palcu? No nie wiem, zobaczcie sami, jak to wygląda. W ogóle był problem, żeby to namierzyć. Patrzcie, na tym palcu to wygląda tak. Kogo witam, kogo goszczę. Słuchajcie. Następny film, tak jak obiecałem poprzednio. A powiem wam, że w zasadzie to się nic nie zmieniło. To samo pole, taka sama pogoda. Takie same sarny widzę tutaj stoją w polu. Albo dziki, nawet nie wiem, co to jest. No, ja nie przedłużam, po prostu klasycznie u mnie wpadł ten duży pocisk. I tyle. I do następnego dołka, słuchajcie, lecimy. Tam to chyba nie były sarny. Tylko siedzą jakieś takie dwa psy. Jeden rudy, drugi czarny. No i tak powiem wam, że nie lubię, jak takie samotne psy sobie latają w szczerym polu, bo nie wiadomo, czy to jakaś dzicz nie jest, ale dobra, nieważne. Słuchajcie, patrzcie, tu jest <laughs> moneta pierwsza dzisiaj. Czy to nie moneta? Kurde, co to jest? To nie jest moneta, powiem wam. Szpinka będzie. Patrzcie, chyba te znaki drogowe są w pineczkach. <laughs> Super. Bo tutaj są napisy jakieś tam. Jest fragment zapięcia na igłę, a tutaj to jest chyba znak stop po prostu. <laughs> W koło czerwona i biała ta w środku. Także powiem wam, no, pierwszy fajny fant dzisiaj. No i tyle. I do następnego dołka. Zakaz wjazdu. Zobaczcie. Wszelkich pojazdów prędzej. Ja powiedziałem chyba stop, nie? <laughs> No. No to nie. Moi drodzy, czy ja mam monetę mniejszą nawet jak ten mały paznokieć w ręce? W pana palcu? No nie wiem, zobaczcie sami, jak to wygląda. W ogóle był problem, żeby to namierzyć. Patrzcie, na tym palcu to wygląda tak.
Jest tu dwójka. Czekajcie, może zbliżenie telefonem zrobię na tą chwilę. No dobra. Czy to możliwe, że to taki mały fenol? Patrzcie. Nie, no niemożliwe. Dwójka na pewno. Dobra. Nie wiem, co tam było widać, ale po prostu, żeby tego nie zgubić, to uruchamiam moją moneciarkę. Dzisiaj jakoś tak wolniej to idzie, jak ostatnio, ale dobra, wiadomo, nie? Nie zawsze jest przecież złoto i srebro, aczkolwiek tu jest coś na tej łopatce. Mnie to wygląda, powiem wam, jak zlepek. Ale by był numer. Zobaczcie. Nie wierzę. Kurde. Mam chyba zlepek. <laughs> Czekajcie, czekajcie, sobie tą kamerę tu zamontuję. Kurde, mam nowy ten i... O. No nie chcę się to rozerwać. No na bank to jest moneta. <laughs> Zobaczcie. Nie no, powiem wam, że ja tu widzę trzy monety. <laughs> Zobaczcie. Czekajcie chwilę. Pozdro, Piotrek. O ja pierdzielę, jeszcze gorzej. Już się wyłania. Nie no, powiem wam, że od razu mam trzy monety na raz. <laughs> Trzy monety. Patrzcie, tylko jakie to są monety.
Dobra, ja tu spróbuję operację zrobić. Moi drodzy, i nie 3, a 4. <laughs> Kurde. Norma w jednym rzucie. Jak to możliwe? Patrzcie. Tak były sklejone, że nie było widać tej chyba jedynki. Wszystko jest cesarstwo i to są te strony sklejone, takie trochę fioletowe. Dziesiątka. Tu jest chyba, nie wiem, czy to dziesiątka, bo to są stroną od orła. I chyba dwójka gdzieś będzie. O, to są te strony, te jakby, ta była w środku na pewno. I ta chyba też. O, ta z dwóch stron. I te dwie były z zewnątrz. <laughs> Patrzcie. Ja pierdzielę. Walnąłem na jednym rzutem tą normę. Teraz te monety tam wszystkie były wam na zdjęciach pokazywane po kolei. No ja pierdzielę, pierwszy raz coś takiego mam. No pierwszy raz, kurde. <laughs> Zlepek. <laughs> Ja pierdzielę. No. No dobra. Lecę dalej. Ja cię kręcę. Krążę tu w okolicy tego zlepka monet, powiem wam, iż szukam, bo Zlepek to tak sobie po prostu nie leżał w ziemi, no bo jak zrzucicie monety tako, to one się rozsypią. Później to wszystko maszyny rozniosą. Po prostu to musiało być coś zawinięte. Albo w portmonetce jakieś być i po prostu pod wpływem wilgoci, wiecie, warunków atmosferycznych te monety przyległy do siebie. I tak powstał ten zlepek. No ale niestety wokoło ani żadnego szczątków portmonetki, ani... No jeżeli było w jakąś szmatkę zawinięte, to po prostu zgniła i tyle, nie? Czy tam coś inne. No ale dobra, patrzcie, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj tu mam w tym błocie jakiś sygnał i widziałem, że jest... Tylko nie, o, tym. Patrzcie, tutaj jest na górze to białe takie, o. I mamy PRL-a chyba pierwszego. Ale jaki ładny, powiem wam. <laughs> 10 groszy, ale jakie złote. Kurczę. Który to? 7,2. Pozdrawiam oczywiście, 7,2. No, jeszcze się upewnię, ale na pewno 7,2, także pozdrawiam. Mamy kolejną monetę i ruszam dalej. To dopiero musiała być harmoszka. Zobaczcie, jakiś akordeon czy co, nie wiem. No. Powiem wam, że Equinox dzisiaj to mnie tak zaskakuje. Kopię takie małe drobiny. Akurat nie w tym przypadku, bo to jest dużo, ale ja tam nie nagrywam tych śmieci. No po prostu powiem wam, że ja tu rzucam K i H na lewo, bo kopię potężny dół, a ja tam wyciągam taki pizdryk o malutki. No, monet brat jak na razie. <laughs> Ja pierdzielę. Do następnego dołka. Dobra. Na przykład patrzcie teraz. Nie wierzycie? Zobaczcie. <laughs> Jaki dół. I zobaczcie, to na tym dole, na dnie dołu dam. To jest od tej, od szczepionki taka ta aluminiowa ta. I zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze wam tylko pokażę. O. Głębokość pinpointera to jest. A zobaczcie. Nawet nad dziurą macham. Ja pierdzielę, co ja się za tym nawaliłem tutaj. Ja pierdzielę.
Powiem wam, nie wiem jak to jest, ale dzisiaj było właśnie tak, że coś tam wyszło na początku, tam w głębi pola, a mówię, wracam do auta i mija ponad godzina, bo ja mówię, chociaż coś znajdę, żeby zakończyć to. I wiecie co, ja nie mogę znaleźć jakieś, nie wiem, nawet śmiecia większego. Tylko same takie dwunastki wchodzą, druciki jakieś malutkie. Ale tu jest coś dużego naprawdę, to już zakończę teraz ten film. Ja pierdzielę, ależ to daje sygnał. Co to jest? Powiem wam jeszcze tak, że dzisiaj to ta czapka i ta kurtka to już jest za grubo, bo jest tam na plusie dosyć fajnie. I jest mi tak gorąco. Co to jest? O, tu coś się obraca. Nie wiem. Na pewno kawał mosiądzu jakiegoś takiego. Patrzcie, kojarzy wam się to z czymś? <laughs> Ja pierdzielę. Ani to zawór, ani to... Nie wiem, tutaj jest śruba na końcu, to loto. O. Tu coś było przez środek. Może na grafice Google jakoś to coś wyjdzie. Chociaż tam pewnie wstawię takie te, a tam wyjdą jakieś, wiecie, średniowieczne <laughs> figurki. Albo jakieś te rzymskie, nie? A to jest zwykły kawał mosiądzu, powiem wam. Nawet ciężkie. Dobra, nie rozwodzę się nad tym. Słuchajcie, ja już kończę. Było to, co było. Piękny zlepek z cesarstwa. Jakiś tam, nie wiem co, taka mała monetka. Sami tam widzieliście. Zresztą będzie zdjęcie, jak coś to będzie opis. No i jeden PRL-ek, jakieś tam pierdoły, śmieci. Myślę, że nawet z tego też będzie dzisiaj jeden film. Spróbuję jeszcze dronem sobie tutaj gdzieś przelecieć nad laskami. Także słuchajcie, dziękuję wam, że dobrnęliście do tego momentu. Gorąco was pozdrawiam i oczywiście wszystkich zapraszam do następnego filmu. Cześć. Aha, i nie zapomnijcie o tych, <laughs> o nagrodzie dla twórcy, nie? Tych lajkach i tam. Na razie.